Tutaj zaraz też przyjdzie, to nam ogólnie powie, jak, jak to zrobić prawidłowo, żebyśmy nie zrobili e, hały. Bo Chińczycy na przykład mogliby to do, się do Chin dać i by zrobili to szybko i ten.
Lepiej. I Nie, przepraszam.
I tanio.
Szybciej, ale nie taniej, ale nie lepiej.
I za miskę ryżu.
Taniej, a nie, nie lepiej. A my musimy zrobić to solidnie, jak Polacy, tak.
I za darmo.
I takie coś musimy zrobić. E, tutaj zaraz druha nam przekaże dokładnie co, jak i, i tak. E,
Druhny i druhowie, w waszych rękach y, zostaje powierzona jedna chyba z ważniejszych y, elementów naszego, y, naszego niedzielnego wydarzenia.
Bali się, że coś innego zepsujemy.
tysiąc dwieście pięćdziesiąt maków zostaje złożonych na wasze łapki. Y, Instrukcja obsługi. Efekt końcowy. Podchodzimy do pudełka. Uwaga, uwaga, podchodzimy do kolejnego pudełka.
O!
Teraz ta trudniejsza część.
Powoli,
Powoli, powoli.
Od początku to z pudełkami, bo się...
Ktoś to kręcił. Pod, bierzemy dwie wstążki. A dwie?
Dwie.
Dwie.
Wow!
Na oko patrzymy, gdzie jest połowa maka. Myślę, że tutaj.
O!
Następnie połowa wstążeczek, tak? Połowa długości wstążeczek. I, i robimy bardzo prostą kokardkę. Tak, jak robimy kokardkę, to każdy harcerz powinien wiedzieć.
To ja może potrzymam, bo to wszystko leci.
O, tak. Robimy tutaj...
Ała!
O!
Mogą, możemy też robić taką, prawda, wstążeczkę z dwóch. Jest mi to obojętne, gdzie to będziecie wiązać. W każdym razie na końcu...
W połowie robisz kokardkę.
Tak.
Mamy na to cztery godziny.
No.
Wow! Brawo!
Następnie zrobione maki odkładacie do pudełka. Najlepiej sobie przeznaczyć na to jedno pudełko. Wszystkie pudełka. Przyjdźcie do mnie, dam wam taką czarną folię stretch, którą znowu owiniecie te pudełka, żeby już tam nikt nie zaglądał.
Żeby ładnie zaczynać od góry pudełka i tak po kolei warstwami. Gdzie macie? Można było Ty, chodź tu. Także tutaj też chodź tu. Tak jest. To samo co przedtem. Aha.
Odkryj jakąś
Czy pokazałeś właśnie śmieciu?
Jakąś kooperację. To co najważniejsze jest
No.
Góra dół zrobiłem, gdzie tutaj ile to jest kalorii? Ja muszę węglowodany.
Macie tyle? Na razie.
No tam tyle, a tutaj jest
Co?
Więc przeliczcie się, bo chyba...
Nie,
E, proszę, ma, proszę, proszę, halo.
Halo, halo. Hola, hola.
Ej, to tak okropne, dawno nie wiem tak, nie, nigdy nie miałam tak niedobrego. To wtedy wyszłam. Nie, bo jest pyszne, Ola, bo
Ale, ale to mięso było dobre.
Nie, nie było dobre.
Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy pili polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I wszystkie maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej rosą krwi.
Co macie?
Druga z tej kontrola jakości. Tak.